Wszelkie prawa autorskie zarejestrowanych utworów zastrzeżone. Kopiowanie, wykorzystywanie do wykonań publicznych i nadań R T V bez zezwolenia zabronione. Liryka, muzyka. W pełni świadomy i odpowiedzialny podpisuję się pod wszystkim. A Z, łowca mikrofonów. Zostawiam na nich swoich linii papilarnych odciski. Z każdym dniem umacniam się duchowo, rozwijam się na nowo, niosę czyn, niosę słowa myślą przewodnią. Każdej sekundy mego życia melodia z prozą to po prostu jest we mnie. Żyję tym, oddycham, gdyby nie to, to już po mnie. Liryczny żołnierz ubrany w metafor zbroję. Magazynek ładuje naboje z projektu na projekt, idzie po swoje. Porywający flow jak huragan. Pozdro jak pozdro, haratan terapii, label sztandar. Łowca mikrofonów dorwał się do sprzętu. Co? Kto? A Z K to centrum, co i jak, co i gdzie się mało lat orientuj, bo dostaniesz od życia na michę, wkręcaj się w te wersy, bo życie szybkie, konkretny przekaz południa Polski, nie puste slogany lipne. Jebie twą gonitwę do sztucznej kariery. Opisuję swoje życie, w którym brak pozery. Majki, adaptery, beat maszyny, samplery, kamery. Łowca mikrofonów dorwał się do sprzętu. Co? Kto? A Z K to centrum, siebie reprezentuj. Gdy muzykę kochasz, bądź prawdziwy w tym, co robisz, nie rób nic na pokaz. Łowca mikrofonów dorwał się do sprzętu. Co? Kto? A Z K to centrum, siebie reprezentuj. Gdy muzykę kochasz, bądź prawdziwy w tym, co robisz, nie rób nic na pokaz. Aranże, wokale, miksy, masteringi, taśmy, cedeki, winyle, klimacik studyjny. Płyną kwestie, lecą słowa w języku ojczystym. Ty nie zrób sobie krzywdy, kalecząc języka. Każde twoje słowo rozważ, każde słowo wyważ. Nad kolejnym tekstem poważna rozkminka. Flow, liryka, akustyka, skillsy i technika. Ile to już trwa? Co? Rapowa praktyka od dziewięć pięć. Pojawiam się i znikam. Liryczny żołnierz, rozpierdala jak moździerz. Old school ma w sobie ten ogień, cel osiągnę, dojdę tam, gdzie zamierzyłem. Oby nie powiedzieć, że swój czas straciłem, się nie rozmieniłem. Ziomeczku na drobne, grubą wartość ma ten rap. Utrzymuję formę, z B C Records mowie. Powstają produkcje, za nie palę zdrowie. Łowca mikrofonów dorwał się do sprzętu. Co? Kto? A Z K to centrum, siebie reprezentuj. Gdy muzykę kochasz, bądź prawdziwy w tym, co robisz, nie rób nic na pokaz. Łowca mikrofonów dorwał się do sprzętu. Co? Kto? A Z K to centrum, siebie reprezentuj. Gdy muzykę kochasz, bądź prawdziwy w tym, co robisz, nie rób nic na pokaz. Co? Kto? Co? Kto? Co? Kto? A Z K to centrum.